Siemaneczko. Jedziemy sobie w naszą wycieczkę na, do Port Douglas. Dzisiaj tam dotrzemy. To jest nasza pierwsza wycieczka w Australii. Jak widzicie, jest, jest koniec listopada. Nie wiem dokładnie który. Musimy mieć air condition on.
Krótkie spodenki. Najlepiej bez rękawów. I jazda.
Tak jest. Tak jest generalnie e, na wschodnim wybrzeżu Australii. Jest ciepło.
It's Parquet Courts.
Bardzo ciepło.
You've got me wondering now
Tu e, widzimy kawałek plaży.
next year. Every time I think about seeing those guys, I get so excited.
Beauty.
I do a little bit.
Pięknie.
Uh, before that,
<laughs> Najlepsze jest to, że nikt się nie kąpie, bo są... E, co to jest?
Box, box jellyfish.
Meduzy? Ale meduzy?
Tak.
Meduzy? Które po, u, e, jak ugryzą, to zabiją. Więc nikt się nie, nikt się nie kąpie.
Wsysają, wysysają krew z organizmu, wszczepiają swoje implanty. Później w organizmie rosną trzy cztery jellyfishe. Po trzech miesiącach się wykluwają i w żołądku tak, tak jak obcy przez skórę pokazywał swoją dłoń, tak box jellyfishe swoje macki wyrzucają na zewnątrz.
Ej, ej, kurwa, wyprzedził nas.
I ze... O, fuck.
Naszą limuzynę wyprzedził? Całe szczęście, że to nie ja prowadzę, bo już bym nie mógł prowadzić. Tymczasem borym lasem.
Amen.
more terrifying than a bunch.